Szczęść Boże. Słuchajcie, wyszłam z kościoła i muszę coś nagrać. Muszę coś nagrać. Pan Jezus przychodzi dzisiaj do wszystkich. Pan Jezus przychodzi dzisiaj do nas wszystkich. Przychodzi do chorych, przychodzi do cierpiących. Zarówno przychodzi do zdrowych, przychodzi do zakochanych, jak i do tych, gdzie posypały się rodziny czy małżeństwa. Przychodzi do tych, którzy mają pracę, ale też przychodzi do tych, którzy nie mają tej pracy. Pan Jezus przychodzi dzisiaj do nas wszystkich. I to właśnie Pan Jezus daje się łamać codziennie na Eucharystii. To Pan Jezus prosi, byśmy do Niego przychodzili. To Pan Jezus nas woła, byśmy szli też do Niego. A nam czasami tak ciężko klęknąć przed Panem Bogiem. A nam czasami tak ciężko klęknąć przed Przenajświętszym Sakramentem. A nam czasami tak ciężko wejść do kościoła i zgiąć kolana. Tak nam czasami ciężko, żeby nawiązać relację z Panem Jezusem, gdzie Pan Jezus czeka na każdego z nas. Słuchajcie, tak ciężko dzisiaj niektórym ludziom zgiąć te kolana i powiedzieć: nie radzę sobie, bo ta pycha albo nasz egoizm, właśnie to nie pozwala zgiąć tych kolan. Ta pycha bądź ten egoizm. Ale człowiek nie poradzi sobie bez Pana Boga, bo taka jest prawda. Człowiek nie poradzi sobie bez Pana Boga. Pan Jezus dzisiaj zaprasza nas do tego zjednoczenia z Nim. Przyjmując ciało Chrystusa, jednoczymy się z Jezusem.
Jednoczymy się z Jezusem. Stańmy dzisiaj, właśnie dzisiaj stańmy w dziękczynieniu i podziękujmy Panu Jezusowi za to wszystko. Podziękujmy za Eucharystię. Podziękujmy za to, że jest w Przenajświętszym Sakramencie. Podziękujmy Panu Jezusowi za to, że nam siebie daje codziennie, każdego dnia i niezmiennie. Podziękujmy za to, że mamy tą sposobność bycia w Kościele. Podziękujmy za to, że On nas kocha i że nigdy nie odchodzi. Że Pan Jezus nas kocha i nigdy nie odchodzi i zawsze czeka. To ten właśnie, który wybacza. To ten, który pomaga. To ten, który chroni i broni zawsze. To ten, który nas podnosi z upadków. To ten, który przemienia te nasze serca, zabiera pychę, zabiera egoizm i wiele innych. To ten, który codziennie, niezmiennie daje nam siebie przy Najświętszym Sakramencie, na Eucharystii. Stańmy dzisiaj w dziękczynieniu i powiedzmy: Panie Jezu, dziękuję. Panie Jezu, dziękuję, że Ty mnie kochasz. Panie Jezu, dziękuję, że Ty jesteś. Panie Jezu, dziękuję, że przemieniasz moje serce, bo tyle jest jeszcze do poprawy, bo tyle jest jeszcze złego, bo jesteśmy grzeszni, bo jesteśmy słabi, jesteśmy nędzni. Panie Jezu, dziękuję za to, że pomagasz walczyć wtedy, kiedy to my nie dajemy rady, ale Ty jesteś i Ty nigdy nie zawodzisz. I to Ty przychodzisz ze swoim światłem tam, gdzie my czasami widzimy ciemność i my czasami nie widzimy nadziei, ale Ty nam dajesz swoją miłość. Ty dajesz ten pokój serca. Ty pokrzepiasz i zawsze jesteś. Podziękujmy Panu Jezusowi za to wszystko. Amen. Błogosławionego wieczoru.